Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w tym odcinku będziemy wykonywać ostatnie zadania letniej eskapady. Jak widzicie, już mam 19 na 24 i w dniu dzisiejszym wylądowały 4 ostatnie. Rozpoczniemy sobie od pierwszego zadania, które polega na użyciu panelu skokowego w Luzackiej Lagunie. O, jeszcze mam tutaj jakiegoś przeciwnika. No jak widzicie, to pierwsze zadanie polega na użyciu paneli skokowego w Luzackiej Lagunie. Oczywiście chodzi tutaj o te panele na górze. Mamy jeszcze te takie grzybki. Proszę bardzo, skrzyneczka. I panel skokowy. Pierwszy etap. Zadanie wykonane. Lecimy do drugiego. Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia. Drugie zadanie samo się wykonuje. Patrzcie na to, pokonaj dystans szybując, wracamy na panel i ponownie sobie szybujemy. 100 na 100.
I pierwsze dwa zadania mamy z głowy. Otrzymaliśmy motyw spadania nowej smugi. Przechodzimy do zadania numer 3. Od tego odcinka, aby wynagrodzić aktywne osoby, które komentują regularnie moje filmy, będą lądowały wasze 3 ostatnie komentarze wybrane przeze mnie albo po prostu przez was, te, które będą miały największą ilość łapek pod nimi. Zadanie numer 3 polega na wspinaniu się w ciągu 30 sekund od wyważenia drzwi. Ja sobie od razu użyję jeszcze raz tego panelu skokowego. Jak widzicie, tutaj mamy taki domek. Liczę na to, że on będzie miał jakiekolwiek drzwi. Czy tak będzie? Dobra, jest. Wyważam drzwi. Wspinam się. I jak widzicie, zadanie numer 3 bezproblemowo wykonane. Otrzymaliśmy wrapa, super. Nada się całkiem ciekawy wrapik. Chyba go będę używać. No i możemy przejść do zadania numer 4. Zadanie numer 4 polega na zniszczeniu obiektów jadąc pojazdem. No i teraz znalezienie pojazdu w tej dżungli nie będzie już takie łatwe. Czy my musieli się kierować w stronę cieknącej centrali? O, może sobie wezmę wolnego wojownika na coś, ten perk mi się pierwszy raz w życiu przyda. Co to mam jeszcze za inne? Szybujący sprinter na poważnie. Wy sobie chyba jaja robicie. Szkoda, że nie miałem tego szybującego sprintera wcześniej. No, sprawdźmy, czy motorówa. O, motorówa zalicza się jako pojazd. A jak będę strzelać z motorówy? Come on! Motorówa się normalnie zalicza do niszczenia obiektów. Niestety, jak widzicie, wystartowałem grę z dobieraniem graczy, pomimo temu, iż zaznaczyłem, że gram solo. Ale tak to już jest z tym Fortnite'em. Raz coś działa, raz nie działa. Pobiegnę jeszcze kawałek w stronę tej cieknącej centrali. Sprawdzę dla was specjalnie, czy możecie tutaj również znaleźć jakąś furę. I proszę bardzo, jest jeszcze po drodze do cieknącej centrali pick-up z oponkami, tak więc jeszcze lepiej niż myślałem. No i możecie sobie normalnie przedmioty taranować albo zrobić tak jak ja, czyli w tym miejscu była motorówa, bierzecie motorówę i rozwalacie wszystko z rakietnicy. Przechodzimy do ostatniego zadania numer 5, aby odebrać już wszystkie nagrody. Zadanie numer 5 polega na zadaniu przeciwnikom obrażeń podczas ślizgu lub kucania. Mam 0 na 200. Ktoś tutaj jeszcze do mnie strzela, tylko pytanie, czy strzela z dołu, czy z góry. No. I nie widzę. Ale ktoś na pewno był.
W sumie jak wykluję raptora, to mi nic nie da. Ale sprawdźmy. Czy jak będę się ślizgać i drony zranię. Nie. No, niestety na dronach nam nie zaliczy tego zadania. Tak więc musimy polecieć tutaj do tablicy naciągnącej centrali. Wezmę sobie zlecenie. Zaznaczmy się przeciwnicy. Spróbuję jeszcze raz. I nie. Niestety. O, kolego, cześć, witam cię. 66 obrażeń, jest dobrze. Podlecz się. O nie, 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 nie. Coś mi się przełączyło. Grube palce. I tak jest. Wystarczy kucnąć. I zaliczę wam normalnie obrażenia, jak widzieliście zadania. Całkiem szybkie, przyjemne. Możecie wykonać w jednej grze. Bezproblemowo. Mam nadzieję, że wam się podobały. Mi bardzo. Jeszcze przejdę do menu i sprawdzimy, co to są za nagrody. Przypominam wam jeszcze o tym, żebyście zostawili lajka, suba z dzwonem oraz komentarz pod filmem. Jeśli jeszcze tego nie robicie, żebyśmy walczyli z zasięgami YouTube'a. Oraz jeśli chcielibyście mnie wesprzeć, zapraszam do skorzystania opcji wsparcia kanału poprzez wsparcie YouTube'a albo całkowicie bezpłatnie, po prostu wpisując mój kod WazziGaming w sklepie. Nic was to nie kosztuje, a mi przetrwaniu temu kanałowi na pewno pomoże. Zapraszam Was jeszcze również na naszego Discorda Wazzilandię. Link znajduje się do niego na stronie głównej mojego YouTube'a. No i nie zabieram Wam więcej czasu, życzę miłego dnia czy tam wieczora i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!
Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej Wazzigaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy Wazzigaming w sklepie. Hej!